Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj topowa Xperia, Xperia 1 Mark VI, czyli najmocniejszy smartfon od Sony w tym roku. Jak wygląda, co potrafi, pierwsze wrażenia. No nie da się ukryć, że tutaj standardowo, jak u Sony, specyficzne proporcje, czyli wydłużone, te, które wiele osób tak naprawdę lubi. Ja szczerze mówiąc również, no to może nie aż tak bardzo, ale tu mamy ten wyświetlacz też 6,5 cala, dosyć duży, w dodatku o proporcjach 19,5 do 9, czyli jest trochę dłużej, ale nie aż tak bardzo jak czasami bywało. Wygląd samego smartfonu, powiem Wam, że naprawdę mi się podoba. Występuje on aktualnie w trzech kolorach, jest w wersji nowej, czerwonej, takiej szkarłatnej, której ja akurat nie posiadam, w wersji khaki, czyli taka ciemna zieleń. Powiem Wam, że wygląda to naprawdę zarąbiście moim zdaniem. Jest jeszcze srebrny, jak i również czarny. Czym wyróżnia się tegoroczna Xperia? No na pewno specyficznym kształtem z tyłu. Z tyłu mamy fajnie, że jest szkło Corning Gorilla Glass. Tutaj mamy Victus, a tu jest Victus 2, jeżeli dobrze pamiętam, jeżeli chodzi o szkła. Fajnie, że ono jest chropowate. Można sobie paluszkami tutaj podrapać, ładnie to jest wykonane. Aparaty prawie że nam nie odstają, to też jest jak najbardziej na plus, mimo że o aparatach później oczywiście są sygnowane Carlem Zeissem, czyli współpraca tutaj była. Mnogość przycisków, jest power, jest przycisk, sorry, power i przycisk, który jest również czytnikiem linii papilarnych, który jest aktywny, szybki, no i celny, to też muszę przyznać. Przyciski głośności, dodatkowy przycisk do aparatu, który też automatycznie na szybkości Wam go odpala, jak go przytrzymacie. To jest też fajna funkcja. Mi się to podoba. Coś, czego nie ma we flagowcach, a powinno moim zdaniem być i to jest też ważna kwestia dla ludzi, którzy lubią naprawdę fajne i dobre audio, czyli złącze mini jack. To jak najbardziej na plus. Tutaj jest jeszcze kolejny mikrofon. Ta strona jest dosyć czysta, plus anteny. Od dołu mamy USB typ C, dostęp do kart SIM, jak to w przypadku Sony wystarczy tylko w taki sposób wyciągnąć paznokciem, nie trzeba tutaj nic działać, czarować i wariować. Jeżeli chodzi o możliwości, możemy tutaj dać kartę microSD albo kartę SIM, więc też fajnie, że we flagowcu macie możliwość rozwinięcia tej po prostu pamięci. No i sam ekran, który specyficznie prezentuje się nam. Oczywiście tu jest dodatkowy aparacik, głośniki są w tych wypustkach pod ekranem i nad ekranem. Powiem Wam, że naprawdę jak na smartfon bardzo dobrze on brzmi. A więc powiedziałbym, że jeden z fajniejszych w tym roku, jeżeli chodzi o brzmienie samego telefonu bez podpinania czegokolwiek do niego.
Jesteśmy przy ekranie. Jak już powiedziałem, 6,5 cala, proporcje 19,5 do 9. Jest to OLED Full HD Plus z HDR-em, czyli mamy 2340 pikseli na 1080, odświeżanie 120 Hz, częstotliwość dotyku 240. Oczywiście jak to w Sony mamy możliwość dorzucenia sobie trochę na bonusie, jeżeli chodzi o kwestie związane z samym tym ekranem. Oczywiście tutaj standardowy układ wszystkiego, gdzie można pododawać sobie różnego rodzaju rzeczy, które by nas interesowały, więc to jak najbardziej zawsze na plus. Powiadomienia, tryby stamina, tego typu rzeczy tu mamy jak zwykle zawsze fajnie pododawane. Oczywiście z tej strony jest to, co być powinno. Tu mamy dostęp do całości. Plus jest taki, że za dużo tutaj nam Sony nie doinstalowuje, jest tylko jakiś Call of Duty, Booking, Facebook, LinkedIn. Resztę to ja już doinstalowałem, jeżeli chodzi właśnie sam ten ekran. Jak sobie przejdziemy do jego możliwości ustawienia, no to jest fajnie. Jest tryb twórcy, gdzie tutaj oczywiście mamy wsparcie dla 10 bitów, BT2020, pełen HDR, jak najbardziej na plus. Jest też tryb standardowy, automatyczny tryb twórcy, czyli też tam się on włączy, gdy będziecie z niego korzystać. Polepszenie wideo, HDR, no te sprawy tutaj jak najbardziej jest to moim zdaniem ciekawe. Jeżeli chodzi o kwestię jakichś większych ustawień, to tak naprawdę w tym ekranie mamy jeszcze oczywiście balans bieli, no to jest naprawdę świetna sprawa, gdyż możemy sobie go ustawić tak jak chcemy, gdybyśmy na przykład używali tego ekranu jako dodatkowy ekran do waszych aparatów od Sony, bo oczywiście jest też taka opcja, przejdźmy sobie szybko, wam pokażę, jest to monitor zewnętrzny i możecie po prostu pod USB typ C podpiąć go i korzystać z tego typu rzeczy. No oczywiście fajnie jeszcze, zaraz wrócimy do ustawień, ale też jest oczywiście, możecie sobie podzielić ten ekran w dosyć fajny sposób. Przejdźmy sobie do tej balansu, tu byliśmy. Częstotliwość odświeżania oczywiście wysoka albo tak jak tutaj widać, poziom jasności może mógłby być trochę jaśniejszy, ale to dokładnie zobaczymy, ile nam wyjdzie na pomiarach, no ale wydaje mi się, że troszeczkę powinno być trochę tego więcej moim zdaniem, no ale spoko. Ciemny motyw, standardowe uśpienie, autoobracanie, o to można sobie też włączyć. Jak widać, dużo opcji jest ok. Reszta rzeczy, jeżeli chodzi o ustawienia, raczej w miarę standardowo jak na Androida 14. Tutaj moim zdaniem tak to wygląda. O, już i ciemny wygląda troszeczkę ładniej. Co jest sercem tego smartfona, bo myślę, że to jak zwykle jest ważna kwestia. Mamy tutaj zastosowanego Snapdragona 8 Gen 3. Mamy 12 GB pamięci RAM. Jest wersja 256 albo 512, jeżeli chodzi o pamięć, 512 występuje w kolorze czerwonym, w tym akurat mamy 256 GB, ale fajnie, że jest karta, więc tutaj za bardzo nie musimy się bawić i martwić tak naprawdę, jeżeli chodzi o kwestie związane z pamięcią. Jak już byliśmy przy głośnikach, to dodam jeszcze, że oczywiście jest on certyfikowany, cały ten smartfon, technologią 360 Reality Audio, czyli można pobawić się w tematy związane z dźwiękiem dookólnym na słuchawkach. Jeżeli ktoś to lubi, to jak najbardziej można tutaj działać. Jest oczywiście aptX. Jeżeli chodzi o Bluetootha, w wersji Adaptive, więc praktycznie to, co być powinno, mamy. Co wyróżnia Xperię, jeżeli chodzi o smartfony, to na pewno możliwości działania jako twórca, czyli tak naprawdę mamy parę rzeczy związanych z tym, żeby już sobie łatwo, fajnie tworzyć rzeczy związane na tym smartfonie. Po pierwsze mamy aparat, do którego przejdziemy i oczywiście mamy też tryb profesjonalny, gdzie tak naprawdę wszystkie funkcje związane z profesjonalnymi aparatami. Ktoś, jeżeli korzysta z czegoś bardziej lepszego niż telefon, aparat w telefonie, to będzie wiedział, o co chodzi. Jest aplikacja Music Pro, gdzie też możecie sobie fajnie tworzyć różnego rodzaju projekty, importować, dodawać dźwięki, nagrywać. Jest to jak najbardziej ok. Jest oczywiście kreator wideo, gdzie też możecie sobie otworzyć różnego rodzaju rzeczy i montować już na tym telefonie. No oczywiście jest aparat i aparat to jak to zwykle Sony powinna być rzecz dobra. No i zobaczmy, co on tutaj ma, jeżeli chodzi o wygląd. Na pewno aplikacja wygląda troszeczkę lepiej niż większość standardowych, przynajmniej tej wersji Pro, co już Wam powiedziałem, gdzie jest masa funkcji. Nawet patrzcie, automatyczna poziomica na środku, no, fajnie wyglądająca, to mi się podoba. Oczywiście dostęp do wszystkiego ISO, przesłona, prędkość migawki, tutaj oczywiście możliwość trybów pracy, dodatkowe funkcje, balanse bieli, oznaczanie nawet pików, gdzie jest pik ostrości, no kurczę, praktycznie to, co nam daje normalny, że tak powiem, aparat, tylko w wersji smartfonowej. Oczywiście dla zainteresowanych można sobie tutaj naprawdę masę rzeczy porobić. To jest jak najbardziej na plus, ale jakie mamy tutaj soczewki, bo to jest też, myślę, mocna strona tego smartfonu. Mamy główny aparat 52 megapiksele, przetwornik Exmor T o świetle 1.9, czyli całkiem sensownym, powiedziałbym. Kąt widzenia 84 stopnie. Mamy też dwujakby ogniskowy zoom, tak naprawdę 12-megapikselowy o świetle między 2,3 a 3,5. No i tutaj pole widzenia od 15 do 28 stopni. I mamy jeszcze jeden aparat 12 megapikseli Przysłona 16, przepraszam, 2,2 i to jest szeroki kąt 123 stopnie, więc jeżeli chodzi o fotografię, myślę, że zestaw ciekawy. Co ja wam powiedziałem, oczywiście tym przyciskiem przytrzymując możemy sobie zrobić fotki, więc sobie zobaczmy. Pocykam w trybie Pro, jak on to sobie automatycznie niektóre rzeczy podobiera. Ciach. No i pocykane szybko, fajnie, zwięźle. Będzie film o zdjęciach, więc sobie zobaczycie wtedy, co tam jest, jeżeli chodzi o te foteczki. Jeżeli chodzi jeszcze o ten aparat, co poza, mam oczywiście tryb bokeh, gdzie tam ładnie nam będzie odcinało wszystko, co chcecie. Oczywiście zdjęcia, jak widać, można robić tutaj z różnymi powiększeniami, jak również szerokim kątem. Jeżeli chodzi o samo wideo, mamy tutaj możliwość nagrywania w 4K. Dobra, zobaczmy, co on tu ma. 4K 120 klatek maksymalnie. No, to mi się podoba. Jest więcej niż nie, to jest 4K Full HD. No. 4K 120 klatek, no nieźle. To jest już naprawdę spoko opcja. No jeszcze mamy zwolnione tempo. I tutaj też można się bawić. O właśnie, włączona rozdzielczość, menu. Tu jest dostęp do wszystkiego, lampa oczywiście wiadomo. No i tryb więcej, panoramę. Można zrobić też zdjęcia makro, wideo z bokeh. No więc będzie film o zdjęciach, na pewno trochę się tutaj pobawimy. Następna ważna rzecz, która myślę, że każdego interesuje, to że oczywiście jest duża bateria, 5000 mAh, koło 2 dni, dzień i trochę na pewno, więc tak mi się wydaje, zobaczymy, przetestuję. Jest oczywiście ładowanie bezprzewodowe, indukcyjne QI. Nie ma w zestawie ani jakiegoś przewodu do ładowania, ani ładowarki, jest tylko to, co dostajemy, plus po prostu trochę papieru. Fakt, że jest to w miarę ekologiczne, bo tutaj sam papier, no ale no szkoda, że nie ma żadnej ładowareczki. Oczywiście by się przydała. Ładowanie jest wspierane Power Delivery od 2,5 W do 30, jak widać tutaj po ładowarce. Myślę, że może i nawet troszkę więcej, ale patrzę w specyfikację i tak jakoś tutaj nie za bardzo jest informacja dokładnie, ale to sobie przetestujemy. Jeszcze odnośnie Wi-Fi mamy do standardu AX do 6 GHz, czyli Wi-Fi 7 jeszcze nie obsługuje, jeżeli dobrze widzę po standardach. GPS, a GPS, GLONASS, Galileo, Beidou, QZSS, jeżeli chodzi o możliwości geolokalizacji, jak najbardziej na pokładzie. Bluetooth 5.4, LE, więc jak najbardziej też tutaj jest ok, jeżeli chodzi o kwestie związane z bezprzewodowym przesyłaniem dźwięku. USB typ C jest zgodne z DisplayPortem i tutaj możecie wypuścić 4K 60 klatek, czy znaczy się wpuścić tak naprawdę, jeżeli chodzi, tak jak Wam powiedziałem, możliwości tego monitora zewnętrznego, więc jak najbardziej fajna opcja. I ze specyfikacji z ważnych rzeczy myślę, że to tyle. Ja biorę się za testy. Telefon jest, no jest szybki, jest piekielnie szybki, fajnie leży w dłoni, nie jest za ciężki. Podoba mi się to, że jest tutaj tak trochę, no, te paseczki, to fajne, fajne rozwiązanie. Szkoda, że nadal jeszcze nie ma tego rozblokowania twarzą, ale tutaj Sony jest nieugięte. A jeszcze na froncie mamy 12 megapikseli, jeżeli chodzi o aparat. No i cóż, tyle. Biorę się za testy. Niedługo trochę więcej o nim. Wygląd na dzień dobry robi naprawdę fajne wrażenie. Zobaczymy, jak będzie dalej. Sony Xperia 1 Mark VI. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!